Dzień dobry. Dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z sukienką w paski. Paski, jeżeli są poziome, to mają tendencję do poszerzania naszej sylwetki, natomiast te pionowe ją zawsze wydłużają i wysmuklają. W tym przypadku sukienka jest w poziome, dość grube pasy i jej kolorystyka jest taka o dość ma- marynistycznym charakterze, ponieważ mamy tutaj czerwień, biel, granat, dość klasyczne zestawienie kolorów. No i co ważne, ta czerwień jest w odcieniu chłodnym, a więc dobierając inne elementy do tego zestawu, także wybrałam um, kolory, które są e, o chłodnej temperaturze, a więc ciemnoczerwoną pomadkę oraz buty także w chłodnym czerwonym odcieniu. Ta sukienka ma także półgolf, co jest dobrym rozwiązaniem dla osób, które mają długą szyję i nie obawiają się dodania sobie optycznie trochę objętości w tej górnej części sylwetki. Także bardzo fortunnym zbiegiem okoliczności jest to, że w talii pojawia się granatowy pasek, a więc ten ciemniejszy, który zawsze optycznie pomniejsza dany obszar, ponieważ te ciemne kolory mają tendencję do pomniejszania, jasne oczywiście powiększają pewne obszary naszej sylwetki. Jako że tutaj pojawiają się także elementy białe, to biżuterię wybrałam srebrną i także chciałam nawiązać formą tej biżuterii do tego motywu pasków dominującego w całym zestawie, a więc mam długie, pociągłe kolczyki oraz delikatną srebrną bransoletkę zbudowaną z ogniw w formie pasków. No i te paski pojawiają się także na butach, które są właśnie z paskiem w kostce i jak już wcześniej wspomniałam, w chłodnym czerwonym odcieniu. Tak wygląda moja interpretacja sukienki w paski. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.